Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym podcaście, mój drogi, moja droga. To jest podcast Słowo Miłości na dzisiaj. Nazywam się Anna Antoniak i to jest kanał Inny Wymiar Sukcesu albo Ludzie z Sukcesu, w zależności od tego, gdzie słuchacie tego podcastu. Moi drodzy, chciałam porozmawiać dzisiaj na temat emocji. Emocje górą. Wow! <laughs> Taki tytuł. Nie wiem, czy dobry, czy nie w stosunku do tego, co chcę powiedzieć, ale jeżeli nie okiełznamy swoich emocji jako ludzie, to całe życie będziemy nimi miotani i całe życie one będą kierowały naszym życiem. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałam i czy dobrze to zrozumiałeś, ale jeżeli nie okiełznasz swoich emocji, to one będą kierowały twoim życiem, a nie ty będziesz kierował swoim życiem. I to chyba jest koniec podcastu. <laughs> Wiecie, uczę się tego. Naprawdę się tego uczę. Nie rozumiałam tego kiedyś, nie wiedziałam. Mówili mi wszędzie i czytałam o tym, że jest ciało i dusza. Ale oprócz ciała i duszy jest jeszcze również duch. I dusza nasza to są właśnie wszystkie emocje, które masz w sobie z przeszłości i z teraźniejszości. To, co ci ukształtowało, to, co smakowałeś, to, co jadłeś, to, czego doświadczyłeś, z czym się zmagałeś, zmagasz, co doświadczyłaś w dzieciństwie, w jakim środowisku żyłaś i tak dalej, i tak dalej. To są twoje uwarunkowania, nawyki myślowe również. To jest twoja dusza. I wiąże się to z emocjami. Emocje. Wiesz, ktoś coś ci powie, a ty już ojeju, jeju, on mi powiedział i już trzęsiesz tyłkiem, że ktoś ci coś powiedział i po prostu jesteś malutka jak igiełka. Bo schowałaś się w sobie, bo ktoś ci coś powiedział, tak? Czyli emocje wzięły górę nad tobą, nad twoim życiem, tak? Nad twoją postawą. A ktoś, nie wiem, coś oszukał cię albo miałaś oczekiwania wobec kogoś, ktoś czegoś nie zrobił. <clears throat> No więc emocje biorą górą i jesteś zawiedziony albo zawiedziona, tak? I wiecie, To nie jest tak, że my mamy być bez emocji, bo my jesteśmy emocjonalni. I fajnie, kiedy umiemy płakać, kiedy potrafimy wyrażać te emocje. Ale fajnie jest też, kiedy umiemy je jakby okiełznać, czyli trzymać na wodzy. Nie pozwalać na to, że jeżeli ktoś do nas mówi albo krzyczy w jakiś sposób, albo obraża, no to ty jakby wchodzisz w interakcję z tą osobą i również obrażasz tą osobę, nie? Zobacz, wtedy wchodzisz w jej poziom. Ona jest w danym poziomie i ty jakby zniżasz się do jej poziomu i wchodzisz w jej poziom i takim samym językiem do niej mówisz. A chodzi o to, żeby być ponad to, czyli ktoś emocjonuje się, krzyczy, czy do ciebie wyzywa i tak dalej, a ty jakby ze spokojem przyjmujesz pewne rzeczy i patrzysz na tą osobę i mówisz: szkoda mi ciebie, naprawdę. Dlatego, że emocje wzięły górę nad tą osobą. Jeny, jakie to jest... Wiecie, kiedyś nie rozumiałam tego i było mi ciężko też z tym. Ale im bardziej doświadczam i uczę się życia i duchowości i rozwoju, tym widzę bardzo, jak to mnie zmieniło. I czasami jest tak, że dana sytuacja bardzo mnie boli i staram się, może nie staram się, tylko szukam miejsca, gdzie bym mogła wyładować te emocje w jakikolwiek sposób. Najlepiej płacząc, tak? Ja wtedy płaczę. Płaczę, rozmawiam sobie wtedy z Bogiem, tańczę i płaczę i po prostu wyrzucam to z siebie wszystko, wtedy mówię. Ja się oczyszczam po prostu. I pamiętaj, że to jest bardzo ważne, żeby oczyszczać się ze złych emocji, które w tobie siedzą, dlatego że one się kumulują i one robią spustoszenie w twoim organizmie. To już nawet nie chodzi o głowę, tylko w twoim organizmie. Te emocje, które są złe, jeżeli ty ich nie umiesz wyrzucać, nie umiesz ich okiełznać, a potem ich właśnie jakby wyrzucić, to one się kumulują w tobie. I potem dzieją się złe rzeczy w naszym organizmie, a chodzi o to, żeby to wyrzucić. Jeżeli nie chcesz wypłakać się i tak dalej, to wypisz je. Po prostu weź długopis, kartkę, wypisz je, wyrzuć to z siebie, nie będziesz o tym myślał, nie będziesz o tym rozmyślał, mówił, po prostu nie będzie się w tobie to kłębić. I to jest niesamowite. I wiesz, nie jest to łatwe. Naprawdę nie jest to łatwe. Dlatego, że jesteśmy przyzwyczajeni, że coś nam nie wychodzi, tupniemy nóżką, popłaczemy, tu coś zrobimy. A nagle ktoś ci krzywdzi na przykład i ty masz okiełznać swoje emocje. Popłaczesz sobie w ogóle, ale potem, no wiesz, możesz czuć żal albo zawiedzenie do tej osoby. Ale jak to okiełznać teraz? Wybaczyć.
Wiesz, puścić kogoś wolno, albo daną sytuację puścić wolno, okej, nie wyszło. Dobra, trudno, tak? Boli cię to, męczysz się z tym. Ale jak nauczysz się radzić sobie z tym jak najszybciej, to łatwiej ci będzie iść do przodu. Naprawdę. Nie jest to proste. W ogóle praca nad sobą nie jest prosta. Rozwój nie jest prosty. Duchowość nie jest prosta. To jest taki galimatias. Ale jednocześnie jest pięknym stanem, dlatego że im bardziej doświadczamy tego, tym łatwiej i szybciej nam jest wychodzić z takich stanów. Naprawdę. Tak. Jeżeli czujesz złe emocje, wyrzuć je z siebie. Nie trzymaj. Wykrzycz, idź, nie wiem, potańczyć, wybiegać się, poboksować. Bo jeżeli tego nie zrobisz, to będzie się w tobie siedziało, a potem wybuchniesz jak wulkan i będziesz jechać po wszystkim. Tak, o emocjach na pewno będzie jeszcze nie raz, bo będę Wam opowiadać. Więcej na ten temat opisuję w książce mojej najnowszej, Jak uleczyć zranioną duszę, moi drodzy. Opisuję tam dokładnie, czym jest ciało, czym jest dusza i czym jest duch. Więc przeczytajcie sobie, linka macie tutaj na pewno pod spodem. A życzę Wam tego, żebyście uczyli się okiełznać te swoje emocje. I jeszcze jedno właśnie, od razu mi na koniec przyszło. Jeżeli oddajesz się i wpadasz w szał, nie jesteś sobą, mówisz różne rzeczy, to pytanie jest, kto albo co tobą kieruje? Jeszcze raz. Jeżeli popadasz w skrajne emocje, frustracje albo w kłótnie, w takie szały, wpadasz w szał i nie wiesz, co się dzieje i wtedy mówisz różne rzeczy i tak dalej, to pytanie jest, kto lub co tobą kontroluje w tym momencie, że ty nie umiesz kontrolować siebie i swoich emocji. I z tym pytaniem cię zostawiam. Mam nadzieję, że będziesz szukał odpowiedzi. A jeżeli też masz kłopot z takimi rzeczami, zapraszam cię na konsultację. Ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!